Hej, cześć, witajcie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś pokażę wam, jak rysować w Ibis Paint X. Zapraszam do oglądania. Ok, na wstępie dodam tylko, że nie będę omawiał tej aplikacji, ponieważ już ją omawiałem raz, jak ona działa i wygląda. Jest to w pierwszym odcinku, możecie go zobaczyć na moim kanale, w filmach. A dziś zajmiemy się już tylko i wyłącznie tym, jak rysować. Uprzedzając wszystkie pytania, ja będę rysował palcem na telefonie. Nie będę używał żadnego rysika, tableta czy innych rzeczy. Ok, kiedy stworzycie już sobie swój projekt, wybierzecie odpowiedni rozmiar i tak dalej, możemy przejść do pierwszego elementu, czyli szkicu. Szkic wykonujemy na pierwszej warstwie. Narzędzie, które wykorzystacie do tworzenia szkicu, jest tak naprawdę dowolne. Ważne jest tylko, żebyście dobrze umieli nim rysować. Szkice polecam ustawić, narzędzie, którym robicie szkic, ustawić na mniejszy rozmiar, żeby ewentualnie można było po tych liniach przejeżdżać kilka razy, bo szkic tak naprawdę nie musi być ładny, on nam, on nam ma po prostu pomóc w późniejszych etapach. Jak widzicie na ekranie, ja tutaj mam przyspieszoną wersję mojego szkicu. E, tutaj można powiedzieć, inspirowałem się górami, nartami i tak dalej. Natomiast jak właśnie robić dobre te szkice? Przede wszystkim robimy je do momentu, aż nam się będzie podobać coś. Możemy robić tak, że dodajemy więcej szczegółów albo dodajemy mniej szczegółów. Tak naprawdę wszystko zależy od nas. Jeśli nie umiecie robić szkiców, to polecam odpalić sobie jakąś grafikę. Naj-, najlepiej może być nawet w Google, na przykład dotyczącą narciarzy czy gór, żeby po prostu mieć jakieś odniesienie. Właśnie na etapie szkicu najlepiej jest tutaj, e, można powiedzieć, eksperymentować, czyli nie martw, nie bójcie się dodawać e, przeróżnych rzeczy, tak jak ja tutaj bałem się dodać narty, po czym po prostu je dodałem i wyszło naprawdę dobrze. Ważne jest, żeby ten szkic po prostu jakoś urozmaicać, dodawać rzeczy, usuwać z niego rzeczy, bo po to on tak naprawdę jest. No i tutaj na koniec jeszcze dodatkowo możecie narysować tło, ale nie musicie, ja zdecydowałem się, że po prostu też je narysuję. Ok, w tym momencie jest dość bardzo, bardzo ważna rzecz. Tu było dość, dość dużo zapytań w pierwszym odcinku, jak to zrobiłem. Kiedy przechodzimy do drugiego punktu, czyli do linii, to zauważcie, że biorę warstwę ze szkicem i w tym momencie zmniejszam jej opticality, jak widzicie tym suwakiem, na około trzydzieści do czterdziestu procent. Następnie tworzę nową warstwę i co ważne, muszę zaznaczyć, że od teraz rysuję na tej warstwie. Przez co, jak widzicie, uzyskam taki efekt, że ten szkic jest ledwo widoczny gdzieś tam z tyłu na kartce. I uwierzcie mi, to bardzo pomaga przy rysowaniu linii. Nie wyobrażam sobie rysować linię bez tego.
No właśnie, y, teraz tak naprawdę krok drugi, czyli linia. Oczywiście w niektórych rysunkach nie musi być linia czarna, może być od razu nałożony kolor, ale ja tutaj s-, y, postarałem się dodać linię i pomyślałem, że nie będę dodawał jakiejś grubej linii, żeby to była mega cienka linia, dlatego dałem na maksymalnie cienkie, jakie mogłem zrobić, e, żeby to jeszcze jakoś wyglądało. No i tak naprawdę linia to jest takie może trochę monotonne, ponieważ musi ona być w miarę prosta, nie może być jakichś takich zacięć. No tutaj po prostu musicie robić szybkie ruchy palcem. E, taki protip to nie, nie rysujcie tej linii powoli tak palcem, bo wtedy będą takie, e, można powiedzieć, góry powstawały mniejsze, tylko po prostu szybko przejeżdżajcie, żeby to ta linia ładniej wyglądała. U mnie linia to było rysowanie tak naprawdę po szlaczku szkicu, omijanie niektórych detali, a niektóre zostawiałem i tak dalej. Dodam jeszcze tylko, że pamiętajcie, gdy robicie tą linię, to pamiętajcie, że możecie tak naprawdę niektóre elementy ze szkicu po prostu ominąć. E, Dla przykładu tutaj te narty, które on ma na plecach, możecie ich nie rysować, bo w szkicu owszem były, ale nie muszą być one w linii, jeśli wam się na przykład stwierdzicie, że już wam się one nie podobają. Miejcie to też na uwadze. I tak oficjalnie <laughs> prezentuje się skończona linia. Myślę, że wyszła dobrze, e, jest ok. W tym momencie przechodzimy do trzeciego kroku. A trzecim krokiem jest kolor. E, W tym momencie, robiąc kolor, e, dodaję nową warstwę, po czym daję ją niżej niż linia. Jest ona pod linią. Czemu? Żeby linia nam prze-, żeby linia była na samym wierzchu, żebyśmy widzieli tą linię i po prostu za nią nie wychodzili. Teraz dość ważny krok. Większość z Was, kolorując, używa po prostu kubełka z farbą i po prostu wypełnia, e, tę linię, ale przez co kolorujecie warstwę, tak naprawdę kolorujecie to na tej samej warstwie, którą jest linia. Ja oddzielnie mam linię i oddzielnie mam kolor, ponieważ kolor po prostu daję pędzlem. Ważne jest po prostu, żeby warstwa z linią była wyżej niż ta warstwa z kolorem. I teraz czemu robię to pędzlem, a już wyjaśniam za chwilę. Oczywiście jeśli chodzi o kolor, to po prostu ja tutaj, zobaczcie, dobieram odpowiednio kolor. Nie chcę że używać takich mega kontrastujących barw, które by oczy wręcz bolały, gdyby na nie patrzyły. Używam takich fajnych barw, które się razem, można powiedzieć, łączą. Też zauważyłem, że narciarze mają mega kolorowe ubrania, więc tutaj użyłem kilkunastu kolorów. I tak naprawdę nie ma w tym większej filozofii, po, po prostu rysujemy, e, tak, żeby nie wyjść za linię i pokolorowywujemy odpowiednie tutaj po kolei elementy.
I teraz przechodzimy do czwartego punktu i ostatniego, czyli cieniowania, światła i tak dalej, wszystkiego, co nam ten rysunek urozmaici. I tutaj najważniejsza zasada. W momencie, kiedy pokolorowaliście to tak jak ja, czyli macie osobną warstwę z kolorem, naciskacie w tą warstwę, następnie robicie tak zwany alpha lock, czyli zablokowywujecie alfę. To jest tutaj ten o przycisk. W momencie, kiedy go zablokowaliście, możecie rysować tylko i wyłącznie po tym kolorze, który już narysowaliście wcześniej. Nie możecie wyjść poza ten kolor, z, jak widzicie tutaj na ekranie teraz. I jest to mega, mega przydatne i w tym momencie tak naprawdę mega łatwo możecie wszystko zacząć cieniować, nakładać kolory, dodatkowe jakieś odbicia i tak dalej, bo wszystko jest o wiele bardziej wygodne. Cieniując po prostu wybieram ciemniejszy kolor naszego wcześniejszego koloru i po prostu zacieniowuję jakiś tam dany obszar właśnie z zablokowaną alfą, przez co tak naprawdę nie wychodzę poza ten kolor. Jak widzicie, tak naprawdę powtarzam tą, powtarzam to cały czas, aż do momentu, jak cały, cała postać będzie zacieniowana. Jakieś dodatkowe informacje na temat cieniowania, no to tak naprawdę mówię, to jest najtrudniejszy etap i tego etapu trzeba się uczyć i tak naprawdę cieniować to musicie po prostu robić rysunki. Im więcej rysunków zrobicie, tym lepiej, do, bardziej dokładnie nauczycie się tego cieniowania. Tak widzicie, przedstawia się skończony rysunek. Tutaj oczywiście są jeszcze dodane jakieś efekty i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że naprawdę wyszło całkiem nieźle. Tło też jest, niestety nie jest pokolorowane, bo stwierdziłem, że nie będę już go kolorował. Tak wyszło naprawdę dobrze. I tak naprawdę to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się to spodobało, że pomogłem. Piszcie, co chcecie zobaczyć w kolejnych odcinkach na temat Ibis Paint X, a ja tymczasem się z Wami żegnam. Trzymajcie się i do kolejnych odcinków. Zostawcie suba i łapkę. <laughs> Cześć.